Lwowskie zarysy historyczne.
Dzień dobry Państwu, z Lwowa mówią Anna Gordijewska
i Krzysztof Szymański.
I dziś szósta audycja z cyklu Lwowskie zarysy historyczne. Lwowskie zarysy historyczne, dlatego że nie da się o Lwowie powiedzieć w jednej audycji.
Tak dużo i tego wszystkiego, co jest w Lwowie, to wystarczyło na cały cykl audycji, ale my Państwu dajemy tylko informacje. Kilka zdań rzucimy, a kto się zaciekawi, kto się zainteresuje tym tematem, to może go zgłębiać już samodzielnie.
Teatr w tym roku świętował swoje 180-lecie. Dziś jest to Teatr Ukraiński Dramatyczny imienia Marii Zańkowieckiej. Skromniej oczywiście niż przewidziano, dlatego że uroczystości miały się odbyć wiosną tego roku. Natomiast ze względu na wojenną rzeczywistość udało się zorganizować taką wystawę poświęconą teatrowi, ale na całe szczęście jednak spektakle odbywają się w tym teatrze, bo wiadomo, jeśli nie będzie widza, to nie będzie teatru. 180 lat temu we Lwowie uroczyście otwarto jeden z największych wówczas teatrów w Europie, który był nazwany od imienia fundatora i właściciela hrabiego Stanisława Skarbka Teatrem Skarbkowskim.
A był to dzień 28 marca 1842 roku i teatr jako placówka dramatyczna funkcjonował do 1900 roku. Inauguracyjnym przedstawieniem była niemiecka sztuka Franza Grillparzera Życie snem. Ale już następnego dnia polski zespół w tym teatrze wystawił Śluby panieńskie Aleksandra Fredry. Autorami tego wspaniałego, olbrzymiego gmachu byli Salzman i Pichl. Budowa trwała 5 lat i gmach został wybudowany na miejscu dawnych bastionów otaczających niski zamek. Budynek spoczywa na 16 tysiącach dębowych pali przywiezionych z majątków hrabiego Skarbka.
A obok, Krzysztofie, znajduje się dziś Opera Lwowska, o której się też mówi, że była w niezwykły sposób budowana, ponieważ tam niegdyś przepływała rzeka Pełtew.
No właśnie, z tymi 16 tysiącami dębowych pali to jest jakaś taka zagadka lwowska, chyba może ktoś ją kiedyś rozwiąże. Taką wersję, że Teatr Skarbka stoi na palach, podał Mieczysław Orłowicz w swoim przewodniku.
Ale logicznie rozumując, proszę Państwa, po co było wbijać pale w dawne mury miejskie, fundamenty bastionów, wież, kiedy tam była dosyć utwardzona i przez wieki już ziemia zleżała, natomiast pod operą ciekła rzeka Pełtew. Błoto, grząskie brzegi i właściwie chyba raczej tam należało wbijać te pale. Zostawiamy tą kwestię historykom.
Albo, proszę Państwa, jeśli ktoś z Państwa wie więcej na ten temat, bo tak jak mówimy, że my czytaliśmy i taką wersję, i taką, to chętnie dalej możemy przedłużyć tę dyskusję. Też, Krzysztofie, czytałam o tym w jednych źródłach, że to był w momencie budowania, że to był największy teatr, ale też czytałam, że przecież była La Scala, a także nieistniejący dziś teatr w Dreźnie. No wiadomo, że już nowy gmach był wybudowany w 2000 roku, czyli to jest właściwie rekonstrukcja tego teatru w Dreźnie.
No, możemy przyjąć, że Teatr Skarbkowski był największym teatrem na Galicji. Tu się nie pomylimy i dlatego wątpię, żeby była jeszcze jakaś sala, która by mogła pomieścić 1460 osób. A oprócz tego sam gmach mieścił hotel, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, na 300 pokoi. To też niemałe, ogromny hotel.
Ogromny, ogromny.
Do tego były biura, sklepy, kawiarnie, sale konferencyjne. A oprócz tego w samym budynku były liczne mieszkania wynajmowane przez różnych ludzi. I właśnie w budynku skarbkowskim mieszkali Artur Grottger, Juliusz Kossak, no i sam hrabia Skarbek.
A także aktorzy teatru. I hrabia Skarbek stworzył fundację dla aktorów i reżyserów na emeryturze. To jest coś niesamowitego, że on właśnie dbał o tych starszych ludzi. To z jego inicjatywy był wybudowany, ale jeszcze raz warto, Krzysztofie, o tym to podkreślić, że to było za jego pieniądze.
Tylko za jego pieniądze, z jego majątków, z jego dochodów, jak to się mówi, powstał ten teatr. Ani grosza on z skarbnicy miejskiej na ten cel nie pobrał.
I budynek był przez fundatora oddany miastu w bezpłatne użytkowanie na 50 lat. I założono, że gdy minie ten okres, miasto będzie zobowiązane do uiszczenia czynszu w kwocie rocznej wówczas 17 tysięcy złotych reńskich. I austriackie ówczesne władze też nakazały polskiemu teatrowi obowiązek wystawienia sztuk także w języku niemieckim. Tak się umówili, że polski teatr grał w poniedziałki, środy i piątki, a zaś w pozostałe dni występował zespół niemiecki. No i ta sytuacja trwała aż do 1871 roku, kiedy po uzyskaniu przez Galicję autonomii teatr został całkowicie objęty przez polski zespół teatralny. I jest to jeden z niewielu teatrów, który w XIX wieku zasłynął również z tego, że na scenie tego teatru odbywały się przedstawienia w języku polskim, kiedy to Polska jeszcze nie istniała na mapie.
Od 1872 roku w teatrze powstała scena opery i operetki. Też były to takie pierwsze sceny na Galicji. W teatrze koncertowali Ferenc Liszt, Niccolo Paganini, sławy tamtych lat. No i prasa z początku XX wieku pisała: nie było głośniejszego artysty w Polsce, który by nie przeszedł przez scenę skarbkowską. I tutaj wymieniani są na przykład Modrzejewska, Hoffmanowa, Zboiński, a z zagranicznych, proszę Państwa, Sara Bernhardt. To świadczy o pozycji samego teatru i naszego miasta, gdzie takie sławy przyjeżdżały. Całe pokolenia przeszły przez ten amfiteatr, tak samo jak i całe pokolenia widzów przeszły przez salę. 22 tysiące przedstawień dano w tych murach.
A tutaj też warto przypomnieć o tym, że Lwów słynął wówczas z wielu premier i przedstawień wielkich dramatów i komedii polskich twórców wystawionych w tym teatrze, między innymi Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego, Aleksandra Fredry, Gabrieli Zapolskiej, Józefa Korzeniowskiego. Lwów był bardzo popularny. Nie można mówić o historii Teatru Polskiego, pomijając Lwów.
No, można powiedzieć, że Aleksander Fredro był takim nadwornym twórcą spektakli, które odbywały się na scenie Teatru Skarbkowskiego. Chociaż między Fredrą a hrabiem Skarbkiem były tam różne, no nie będziemy w to wnikali, różne osobiste animozje.
Dlaczego możemy powiedzieć? Żona Skarbka później wyszła za mąż za Fredrę.
Za Fredry, tak. Ale jakoś to nie przeszkadzało absolutnie Skarbkowi zezwalać na wystawianie tych przedstawień na scenie swego teatru.
A w 1892 roku wygasł przywilej Stanisława Skarbka i odtąd miasto musiało za użytkowanie budynku płacić dosyć wysoki czynsz. I wobec tego Rada Królewskiego, ówczesnego stołecznego miasta Lwowa, podjęła uchwałę o budowie nowego Teatru Wielkiego. Nowy gmach Teatru Miejskiego wybudowano w 1900 roku i został nazwany Teatrem Wielkim albo Teatrem Miejskim, też tak pisano. Stary budynek Teatru Skarbkowskiego przeznaczono najpierw na filharmonię, potem na kino i obecnie w gmachu tym mieści się Ukraiński Teatr Dramatyczny imienia Marii Zańkowieckiej, ale to już całkiem inna historia, jak i historia o operze lwowskiej.
Także my w następnych swoich programach oczywiście opowiemy Państwu i o tym gmachu, i o tym, kto grał i obecnie również występuje na deskach tego teatru. A my żegnamy się z Państwem w tym ostatnim odcinku grudniowym, życząc Państwu wesołych i pogodnych świąt.
I szczęśliwego nowego roku.
A z Państwem dziś byli Anna Gordijewska
i Krzysztof Szymański.
Lwowskie zarysy historyczne. Projekt jest wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.